Witam Państwa. Tematem dzisiejszych zajęć będzie prasowanie koszuli. Różne wersje prasowania są preferowane, ale ja Państwu pokażę tą prawidłową i wyjaśnię, dlaczego się powinno w ten, a nie inny sposób prasować koszulę. A więc najmniej gniecącym się elementem jest kołnierzyk. Materiał jest podwójny, to usztywnia. Można sobie go przeparować ładnie. Zrobimy z niego listek. Złożymy go po linii zagięcia, tak jak się układa na szyi. I dobrze, kołnierzyk wyprasowany. Następnym elementem prasowania są rękawy. Przeważnie rękawy są w marynarce, no ale powiedzmy koszula lato bez marynarki. Proszę bardzo, ułożymy sobie na deseczce. Wiadomo, nie stoimy w miejscu. Trzeba pozycję przyjąć odpowiednią do prasowania. Zawsze prasujemy dwoma rękami. Jedno sobie podkładamy, podtrzymujemy, żeby się nie zrobiła fałdka. Wersja lightowa. Przeprasowujemy mankiet. Mankiet złożony. Można sobie z tego, z drugiej strony. Jeśli ktoś jest pedantem, proszę bardzo, odpiąć sobie rękawek i wtedy go przeprasować odpięty. Ja mówię, jeśli komuś na tym bardzo zależy, wymaga.
Mamy jeden rękaw. Teraz drugi rękaw. Ważne, żeby sobie ładnie ułożyć. To koszula to materiał bawełna letnia, nie gruba. Także lubi. Trzeba uważać, żeby się nie zrobiła jakaś fałda, zagniecenie, bo później jest ciężko taki zagniot rozprasować. Jak mówiłem, wersja lightowa. Mankieciki. Jeśli ktoś jeszcze chce sobie obrócić na drugą stronę, to zawsze tutaj jest takie przewężenie. Chcę sobie tutaj jeszcze doprasować. Proszę bardzo. Kołnierzyk dalej jest prasowany. Rękawy są. Następnym ważnym elementem to są barki, bo nigdy nie ma szans w tym miejscu w późniejszym etapie doprasować koszuli. Jedyne miejsce, które jest dostępne, jak koszula leży, to jest tutaj. Przy szyi, góra pleców, proszę bardzo. Tu mam takie zakładki, trzeba uważać, żeby sobie nie wjechać, bo się zrobi fałda. Zagniot. Mówię, jak koszula posiada jakieś tam bariery, wszycia, zaszycia, przeszycia, to później utrudnia nam trochę prasowanie, no ale dobrze. Jeśli już mamy prasowane barki, zakładamy w ten sposób. Jak Państwo zauważyli, rękawy sobie zwisają swobodnie. O, właśnie to, co mówiłem, tutaj trzeba uważać, żeby sobie nie podjechać. Przy desce niestety nie da się stać nieruchomo.
Trzeba zająć odpowiednią pozycję, czasami trzeba sobie pomóc, obracając materiał. To akurat jest bawełna, bardzo cienka. W sumie niektórzy by tego w ogóle nie prasowali, bo są modne elementy gniecione. Proszę bardzo. To co mówiłem, tu nie dojdziemy, nie dojdziemy przy założeniu. Co się tyczy jeszcze rękawów, bo ktoś tam chce się bawić ramiennikiem specjalnym takim do prasowania, ale nie widzę potrzeby. Zakładamy, że i tak jak wsiądziemy do samochodu, zapniemy pas, to się nam koszula trochę wygniecie. Inaczej jest, jeśli jest pod marynarkę, inaczej jeśli ubieramy luźno. To co mówiłem, ten element tu jeszcze jest dostępny, boki, boki tyłu ramion nie są już dostępne, dlatego trzeba je wyprasować wcześniej. Cały czas widzimy, kołnierzyk nam się nie gniecie, nie zmienia. Mówię, bawełna jest cienka, z typu lekko gniecących. Proszę bardzo, koszulka, rękawki prościutkie, niezagniecone. Odwieszamy na krzesełko.
Polecimy dalej. Weźmiemy następną koszulę i zaczynamy. Kołnierzyk. O, woda się skończyła. No. Wody i pary nie żałujemy. Przynajmniej podniesie wilgotność w mieszkaniu, której zawsze jest mało. Po co nam jest potrzebna lewa ręka? Po to, żeby sobie pomóc podnieść materiał, żeby się nam nie zrobił zagniot. Materiał podczas prania też traci pewne swoje właściwości dekatyzy. Możemy sobie do odmiany już zrobić element barków. Tu na wszyciu lubi się to marszczyć. Nic z tym już nie zrobimy. Tak zwane szczypanki to są, jest materiał wszywany. Zawsze zaczynamy rękaw od środka na boki. Żeby nie obracać koszuli, to my się obrócimy wokół deski. Podkładam lewą rękę, to materiał podciągam na zewnątrz, żeby się nie zrobiła przypadkowa fałda, zagniot. Mankiecik. To bardzo można sobie jeszcze obrócić. O, i co mówiłem, tu się zrobiła fałdka. Ale damy sobie zaraz radę. Spryskamy.
Utrudnieniem tej koszuli jest to, że to jest rękaw podwijany i jest w środku taka tasiemka jeszcze, która robi nam krótki rękaw z koszuli. O, tu jest taka tasiemka. Można ją też sobie, jak ktoś używa, tym bardziej latem, to może sobie ją przeprasować.